Już jutro Wisła Sandomierz rozegra ligowe spotkanie z Tomasovią Tomaszów Lubelski. Choć to klub niżej notowany w tabeli, to dla zawodników z Sandomierza będzie to niezwykle ważny mecz. Po pięciu ostatnich spotkaniach bilans Wiślaków to trzy porażki i dwa remisy. Aby być bezpiecznym o pozostanie w trzeciej lidze, Wisła Sandomierz musi wygrać na wyjeździe w Tomaszowie Lubelskim. Jarosław Pacholarz, trener Wisły, stanowczo przyznaje, że w obecnej sytuacji punkty są potrzebne jak powietrze.
Te punkty potrzebne są nam jak powietrze, jeśli jeszcze marzymy o utrzymaniu. No, tak naprawdę przeciwnik niżej notowany niż my i no ten, te trzy punkty są dla nas obowiązkiem i no nie wyobrażam sobie innego scenariusza niż zwycięstwo w tym meczu i, i poprawienie w następnym z Połańcem. Jeśli chcemy liczyć na utrzymanie, no to po prostu te sześć punktów musimy zdobyć.
W ostatnim meczu rozegranym na stadionie przy Koseły z Sokołem Sieniawa piłkarze Wisły zeszli z murawy tylko z jednym punktem. Po fali porażek i remisów atmosfera wśród zawodników jest napięta, dodał trener Pacholarz.
Myślę, że u każdego zawodnika jest jakaś taka złość, jest jednak mm, troszkę takiego zawirowania ze względu na to, że nam nie idzie, pomimo, uważam, niezłego meczu, jeśli chodzi o, o te fazy otwarcia, budowania, czy gorzej jest po prostu z finalizacją. Mieliśmy, naliczyłem około dziesięciu sytuacji, z których wykorzystaliśmy tylko jedną. No, skuteczność jest na słabym poziomie i to musimy poprawić. Jeśli ta skuteczność będzie lepsza, to jestem spokojny o trzy punkty.
Z powodu kontuzji w Tomaszowie nie zagrają Damian Mężyk i Sebastian Taranek. Ligowe spotkanie rozpocznie się o szesnastej na stadionie Tomasovii przy Alei Sportowej osiem. Dla S T V Info Piotr Andryka.